Jak wysłać S M S w momencie, kiedy mamy problem z pisaniem? Nasze ręce mają słaby dotyk, skóra jest sucha, źle nam się pisze na klawiaturze. Korzystamy najczęściej z długopisu ze specjalną końcówką, tak żebyśmy mogli wybrać na ekranie to, co chcemy. Ostatnio wysyłaliśmy do Barbary, więc jest. Zobaczcie Państwo, po prawej stronie jest ikonka mikrofonu. Jeżeli włączymy tą ikonkę, a wcześniej nie włączaliśmy, możemy dostać komunikat o tym, że aplikacja chce korzystać z naszego mikrofonu, bądź od razu włączy nam się mikrofon. Sprawdźmy, jak to będzie wyglądało. Włączamy mikrofon. Jest napisane naciśnij i przytrzymaj, aby nagrać dźwięk. W związku z tym spróbujmy. Droga Basiu, e, ciężko mi się pisze, dlatego nagrywam Ci prostą informację, tak żebyś mogła jej odsłuchać. W tym momencie mamy nagranie jeszcze nie wysłane, prawda, bo nie nacisnęliśmy wysłania. Możemy włączyć.
Droga Basiu, e, ciężko mi się pisze, dlatego nagrywam Ci prostą informację, tak żebyś mogła jej odsłuchać.
I możemy tę informację wysłać. Nie będziemy wysyłać w tej chwili Barbarze kolejnych, kolejnych e, informacji.